Czyli technologiczne podsumowanie tygodnia. Kiedy smartwatche wchodziły na rynek, wyobrażaliśmy sobie, że będą wyglądać tak. Niestety rzeczywistość te wyobrażenia boleśnie zweryfikowała. Pierwsze smartwatche mogły więc zachwycić tych, którzy przez ostatnie 20 lat siedzieli w piwnicy. Pozostali ci z podstawowym poczuciem estetyki i chęcią noszenia czegoś przydatnego na nadgarstku musieli czekać. Aż wreszcie chyba się doczekali. Czegoś, co wywraca ideę inteligentnych zegarków do góry nogami. Neptune Duo to smartwatch, do którego dołączany jest smartfon. Tak, wszystkie najważniejsze podzespoły siedzą w zegarku, a smartfon jest tylko jego uzupełnieniem. Do tego stopnia, że jeżeli go zgubisz, możesz użyć jakiegokolwiek innego, na przykład pożyczonego od kolegi. Choć tak naprawdę smartfona, jeżeli nie jest Ci potrzebny większy ekran, nie musisz używać wcale. Role się więc odwróciły. Neptune ma wytrzymać kilka dni na jednym ładowaniu i być rewolucją w świecie inteligentnych zegarków. A to przypomina mi, że jedna rewolucja na rynku smartwatchów już kiedyś była. Emopulse Smile. Jego twórcy twierdzili, że ich smartwatch potrafi m.in. mierzyć nastrój użytkownika oraz wybierać filmy, które przypadną mu do gustu. Oczywiście było też mnóstwo innych funkcji. W praktyce ludzie ci o smartwatchach prawdopodobnie wiedzieli mniej więcej tyle. Co nie przeszkodziło im zebrać całkiem pokaźnej sumy pieniędzy od różnych innych, bardziej naiwnych ludzi i teraz siedzą pewnie tu, albo tu, a może nawet tu. Mam nadzieję, że z Neptune będzie inaczej. Póki co można go zamówić na getneptune.com. Dla szczególnie podnieconych link jest poniżej tego materiału, ale wysyłka dopiero pod koniec 2015 roku. Sony przestaje być firmą elektroniczną. Grzmi tytuł artykułu The Verge. Źródło tego newsa jest zapewne dość poważne. Stawiałbym na żaby. Być może te, dzięki którym pan Leon Dyks spod Bydgoszczy nie pije już od kilku lat. Ale bądźmy przez chwilę poważni, chociaż mówiąc o Sony naprawdę trudno być ostatnio poważnym. Wypuścili przecież Walkmana za prawie 4,5 tysiąca złotych. Kolejny ich hitowy produkt to karta SD za prawie 600 złotych. Ma 64 giga pojemności, czyli nic szczególnego, ale za to napis Premium Sound w złotym kolorze. Więc nie wiem, może warto. Zastanawiam się, jak do tego doszło. Prawdopodobnie ktoś na zebraniu zarządu Sony powiedział: hej, słuchajcie, mam zajebisty pomysł na strasznie drogiego Walkmana i jeszcze droższe akcesoria. Zobaczycie, ludzie oszaleją. A jak nie oszaleją, to powiemy, że już się nie zajmujemy sprzętem audio. Dla Sony to przecież nic nowego. Rok temu ogłosili, że nie zajmują się komputerami. Teraz zastanawiają się nad sprzedażą oddziału smartfonów i telewizorów. Mimo to pisanie, że Sony przestaje być firmą elektroniczną, to przegięcie. Wystarczy, że zerkniecie na markę swojej konsoli. Jeżeli macie Xboxa, jesteście w mniejszości. Poza konsolami Sony stawia na robienie filmów i podzespołów do aparatów fotograficznych w iPhone'ach. A w Japonii ich głównym źródłem przychodów jest sprzedaż ubezpieczeń. Co oznacza, że Sony może sobie pozwolić na to, żeby być firmą elektroniczną. Może nieco głupszą niż kiedyś, ale na pewno nie martwą.
Zanim jednak pobiegniecie kupić nowego Walkmana od Sony za 4000, zastanówcie się, czy nie potrzebujecie parasola. Nadchodzi wiosna, w Biedzie i w Lidlu będą promocje na parasole, ale te parasole nie będą miały wbudowanego Bluetooth. Nie będą też łączyły się z waszymi smartfonami. A ten parasol się połączy. I być może zmieni wasze życie. Tak jak zmienił moje.
In my life, there's been heartache and pain, but now it's
Dobra informacja jest taka, że test parasola Kisha już w środę na tym kanale.